Hejka, witajcie w moim kolejnym filmiku, w którym dzisiaj będę znowu się malować. Będę się malować tak, że zrobię jakiś makijaż oka ładny. Jeżeli to nie będzie fail, to będzie hit. E, zaczynajmy! Tak. Okej, zmieniłam trochę ustawienie kamery, kam telefonu. Najpierw pomaluję brwi i będę się zabierać do pięknego oka.
Smoky eye.
Tak. Okej, dobra, brewki pomalowane. Zapraszam do filmu. Długo myślałam, jak sobie pomalować, co sobie pomalować, jakim, czym sobie pomalować. I nadal nie wiem, czym sobie pomalować, ale coś mi się wydaje, że zrobię takie jakieś niebieskie coś. Będę używać paletek z Rimmela takiej. Nie wiem, z czego to jest. Makeup Obsession. Dobra, lecimy. Najpierw nałożę bazę. Co tak naprawdę niedawno się dowiedziałam, że się nakłada bazę na oko. Moje koleżanki mi to powiedziały. Bo tak to miałam wywalone i na oko. Okej, więc możemy zaczynać. Ja się boję. Ym, użyję takiego pędzelka, gdzie ten pędzelek, ponieważ nie mam za ciekawych pędzelków. Yy, zrobię go tak. Niebieski. Kasper, co tam? Chcesz być na odcinku? Okej, Kasper, cicho. Okej, <laughs> wygląda to tak. Nic tutaj nie wymyślę więcej, bo nie potrafię. Yy, dobra, yy, to koniec, to jest cały makijaż. Dzięki, siema, papa. Nie, dobra, a tak serio ten... Ten cień. I tu, tak, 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 tak lekko. Okej. Widać się w lustrze. <laughs> Yy, więc na razie to tak wygląda. Pewnie
Będzie gorzej to wyglądało.
stwierdziłam, że wezmę następną paletę i ona będzie wyglądała tak. To nie wiem, z czego jest ta paleta. Ja ją dostałam na urodziny. Wybiorę sobie za chwilę jakiś cień i będę malować. Tak naprawdę nie jestem jakąś profesjonalną makijażystką. Oczywiście mówię to co chwilę, nie dotykaj tego. I po prostu y, zrobię jak najbardziej podstawowy makijaż. Okej, biorę teraz cień y, ten i nie wiem, te cienie się nie nazywają. Troszeczkę nakładam tu na powiekę.
No i to tak wygląda. I teraz y, nie wiem, do czego przejdziemy. Chyba przejdziemy do po prostu pomalowania tutaj powieki. Użyję do tego oczywiście korektora. O, coś takiego, tak jak...
Instagramerki.
Ok, myślę, że to będzie coś takiego. Teraz nałożę jakiś cień na to. O, wezmę ten złoty cień. Ten tutaj z tego. Taki złoty. Okej. Nie jest on mocny. Okej, wygląda to tak. Okej, teraz będę tym cieniem, który wcześniej kupiłam niedawno. I go pomaluję po prostu tak tutaj. Okej. W takim razie to będzie wyglądało tak, nie inaczej. Mogę to pokazać tak z bliska. I teraz pomaluję sobie resztę, czyli po prostu twarz i za chwilę wrócę z wami, żeby pomalować pod oczami. Ok, pomalowałam i teraz zrobię kreskę eyelinerem. A, eye, eyeliner z Kat Von D. Nie, proszę, nie. Nie, nie mówcie, że to jest jedna wyżej, druga niżej. <laughs> Okej, więc zrobiłam te kreski. Może one nie wyglądają równo tam, ale one są mniej więcej równe.
Uznajmy.
Za chwilę coś z nimi zrobię. Jeżeli chodzi o to, to po prostu kreski nigdy nie będą równe, a po drugie yy, kreski, no, zakryję yy, rzęsami. Ale to mnie nie usprawiedliwia, że nie, że nie zrobiłam tych kresek równych. Użyję rzęs oczywiście z Ardell. Na tym ja je przerabiałam dosyć, dlatego one inaczej wyglądają. Zobaczycie, jak będą wyglądać na oku. Ja je przerabiałam. Od razu mówię, ja je przerabiałam. Więc założę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o to, jak nakleić rzęsy, to pokażę. Będzie to tak, że bierzesz ten klej, no ja mam akurat z Duo Klej i nakładam na rzęsy ten klej, tylko że... I teraz, żeby odczekać, biorę drugą i nakładam też.
Teraz malujemy rzęsy, bo trzeba pomalować przed sztucznymi, trzeba pomalować swoje rzęsy. Ja maluję je delikatnie, ponieważ no, nakładam dosyć długie te rzęsy, ale jak nakładasz na przykład takie rzęsy jak ja no, nakładam do szkoły, to wtedy maluję mocno, mocniej te rzęsy. Się bardziej przykładam. I najlepiej na jeszcze mokry ten tusz nakładać te sztuczne rzęsy i w takim razie nakładam. O. I to wygląda tak. Często mam tak, że dwa razy naklejam rzęsy, bo po prostu mi się jeden raz nie udało nakleić. Ja nakleję drugą i zaraz do Was wracam. Okej, wygląda to tak. Teraz patrzę, że trochę ta jest inna od tej, ale to już trudno. Muszę to trochę podciąć po prostu. No i przechodzimy do ostatniego, ostatniej rzeczy, czyli pod oczami. Okej, więc świetlacz nakładam y, tutaj, tutaj i przy oczach, czyli tu. Czyli jak zwykle. Jeżeli chodzi o to, czym pomaluję, to pomaluję je po prostu takim tym pędzelkiem. I najpierw po prostu polecę czarnym. Teraz biorę, to był ten najciemniejszy cień, czyli ten Idol, a teraz będę ten emo, emo, emotion, emotion, emotion.
No i po prostu bliżej i o tak.
Teraz y, pomaluję Cloud nine i po prostu wezmę go jako biały. Trochę tu rozjaśnię, rozblenduję, blend, blend, blend.
Blend, blend, blend.
I nałożę trochę tego brokatu. Ok, w takim razie y, trochę brokatu tu dodałam i zostały nam dolne rzęsiki. Ok. Ja w ogóle nie, powie, nie powiedziałam Wam o tuszu. Tusz to jest z Chanela. Ok, więc makijaż oczu skończony. Myślę, że o niczym nie zapomniałam. Co do, co do, a co do błyszczyka z Catrice.
Bonjour Paris. Okej, więc makijaż skończony, wygląda on tak. Mi się wydaje, że nawet nieźle mi wyszło, ponieważ no, oprócz tych dobrania kolorów to mi supi wyszło, więc myślę, że jest okej. Dzięki za obejrzenie, możecie dać łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i tyle. Zapraszam do następnego odcinku, odcinka <laughs> za tydzień. Bye. Mua. Kocham Was.